Membersi w komplecie, a to również imprezownia. Witamy na MAYDAY 2013. Co prawda wpadliśmy tutaj tylko na chwilę. Sprawdźcie, publika dopisała 15 tysięcy ludzi. Są imprezy i jest Mayday. Ekipa imprezowni w katowickim Spodku, to jest MAYDAY 2013. Jak się bawicie? Podczas tego spektaklu takie znakomitości jak Hardy Hard, Mogwai, Westbam, ojciec muzyki w techno. A szczegółowe relacje z MAYDAY 2013 już wkrótce.